Mówi się, że są tajemnice, które ujawniają się dopiero wtedy, gdy życie dobiega końca. I tym razem to nie była plotka, ani przypuszczenie, ani sensacyjny nagłówek. To było prawdziwe wyznanie, cichym głosem, z załzawionymi oczami. Papież Franciszek, otoczony ciszą, wypowiedział kilka słów, które wstrząsnęły nawet tymi, którzy nie wierzyli. Jezus nie był taki, jak wielu myśli, był czymś więcej i zatrzymał się, jakby niósł ciężar wieków, jakby to, co miał powiedzieć, nie mogło być zawarte w żadnej katedrze, ani wyjaśnione na żadnym soborze. Dlaczego to powiedział? Co wiedział papież, czego świat jeszcze nie wie? Wyobraź sobie echo tego zdania w przyciemnionym pokoju, dźwięk jego urywanego oddechu, trzask krucyfiksu w jego dłoni, drżenie długo skrywanej prawdy. Co zobaczył w ostatnich latach, co odkrył w zapomnianych tekstach, w najstarszych modlitwach, w szeptach ducha. Dziś otworzymy drzwi, które wielu chciało utrzymać zamkniętymi, a to, co jest za nimi, może wszystko zmienić na zawsze. Jak patrzysz na Jezusa? Czy jesteś gotowy usłyszeć to, co ujawnił przed śmiercią? Wszystko zaczęło się w skromnym pokoju w Watykanie. Nie było kamer, nie było przygotowanego przemówienia, tylko prywatna rozmowa, taka, która nigdy nie miała być upubliczniona. Młody kapłan, powiernik papieża, to on go usłyszał. I chociaż wahał się, czy powiedzieć to, co usłyszał, w końcu postanowił przemówić. Ojcze Święty, czy wierzy ojciec, że Jezus miał ludzkie lęki? Pytanie zawisło w powietrzu jak niewidzialne kadzidło. Papież Franciszek, wpatrzony w stary drewniany krucyfiks, odpowiedział stłumionym głosem. Jezus płakał w sobie bardziej niż pokazują Ewangelie i nie z powodu krzyża, lecz z powodu nas. A kapłan nie wiedział, co powiedzieć, ale papież mówił dalej. Widziałem to we śnie, a może to nie był sen. Czułem to tak realnie. Jezus patrzył na mnie i płakał. Cóż to za objawienie, wizja, boskie ostrzeżenie. Pytanie nie brzmiało już, czy Jezus czuł ból, ale czy jego ból był znacznie głębszy niż kiedykolwiek przypuszczaliśmy. Ból, który do dziś rozbrzmiewa w ciszy dusz. Tej nocy papież nie mógł zasnąć. W jego dłoniach była zużyta Biblia z kartkami podkreślonymi przez dziesięciolecia modlitwy, a między nimi werset, który go prześladował i począł się smucić i odczuwać trwogę. Mateusz 26:37. Ale to nie były tylko słowa, to były ciche krzyki, echa trwogi, która zdawała się żywa.
Franciszek zamknął oczy i znów to poczuł. W tej wizji Jezus był sam w Getsemani, ale było coś więcej. Nie był sam z powodu nieobecności uczniów, był sam, bo niósł złamane myśli całej ludzkości. Widziałem jego łzy, ale one nie spadały na ziemię, były zbierane przez aniołów, którzy drżeli. Papież wyszeptał to cichym głosem do powiernika. Bóg pokazał mi, że każda łza Jezusa miała imię, a jedno z nich było moje. Co to znaczyło? Czy znaczyło to, że nasze historie są zapisane w Jego łzach? A jeśli to, co Franciszek ujawnił, to, że Jezus nie umarł tylko za nas, ale z nami? W następnych dniach Franciszek poprosił o dostęp do starożytnych tekstów watykańskich, zapomnianych manuskryptów, Ewangelii, które nigdy nie weszły do oficjalnego kanonu, listów pierwszych męczenników, proroczych wizji zapieczętowanych przez wieki, i tam znalazł coś, co na zawsze zmieniło jego sposób postrzegania Jezusa. Fragment przypisywany anonimowemu uczniowi mówił: Mistrz powiedział nam, że nadejdą wieki, w których obraz Syna zostanie zniekształcony, że uczynią z niego króla, ale zapomną o jego płaczu. To zdanie nim wstrząsnęło. To nie była herezja, to było ostrzeżenie. Jezus nie przyszedł po to, by być czczonym jak imperator. Przyszedł, by być zrozumianym jako człowiek złamany z miłości. Papież podzielił się tą refleksją cichym głosem. Zrobiliśmy z Jezusa posąg, ale On nadal chodzi pośród nas z brudnymi stopami i otwartym sercem. To nie był skandal, to było wezwanie, by znów spojrzeć na Jezusa nie jak na symbol, lecz jak na Zbawiciela, który zapłakał za każdego z nas. Pewnej nocy, gdy modlił się samotnie w kaplicy świętej Marty, Franciszek upadł na kolana nie z powodu choroby, ale z powodu niewidzialnego ciężaru, który go przygiął. Panie, pokaż mi to, czego jeszcze nie rozumiem. I wtedy wydarzyło się coś, co opisano jedynie w prywatnych dziennikach Watykanu. Delikatne światło otoczyło to miejsce, ale to nie było klasyczne objawienie, to była obecność, pewność, której nie dało się wyjaśnić. Papież zobaczył Jezusa, ale nie jako króla. Zobaczył go jako człowieka krwawiącego, wyczerpanego, ale z czułością, która przenikała duszę. I usłyszał jedno zdanie, nie w uszach, lecz w sercu. Nie przyszedłem, aby mnie rozumiano. Przyszedłem, aby mi towarzyszono.
Franciszek wybuchnął płaczem. Ten, który go reprezentował przed światem, w końcu zrozumiał, że jego rola nie polegała na obronie religii, lecz na odzwierciedleniu zranionego serca, które wciąż kocha. Kilka dni później Franciszek potajemnie wezwał dwóch zaufanych kardynałów. Drżącym głosem ujawnił część swojego doświadczenia. Jeden z nich, nie dowierzając, zapytał: Wasza świątobliwość, chce ojciec powiedzieć, że Jezus nadal cierpi? A papież odpowiedział: Jezus nie jest martwy w przeszłości. On żyje w każdym obecnym cierpieniu. On idzie z każdą matką, która traci dziecko, z każdym młodym człowiekiem, który nie znajduje sensu, z każdą osobą, która woła do Boga i nie otrzymuje natychmiastowej odpowiedzi. To była wizja Jezusa, która nie unieważniała dogmatów, lecz je przekraczała. Pokazywała Odkupiciela nie tylko jako Zbawiciela, ale jako towarzysza w udręce. Franciszek nie chciał zmieniać doktryny, chciał odnowić relacje, powrócić do Jezusa, który patrzy ci w oczy, gdy wszyscy cię opuścili. I to był jego największy sekret, taki, który nie mieścił się w kazaniu, ale w szeptach. Kardynałowie wyszli z tego spotkania z bladymi twarzami. Jeden z nich pozostawił pisemne świadectwo tego, co usłyszał. Papież mówił do nas jak ktoś, kto już nie boi się śmierci, ale milczenia, które pozostawia nieopowiedzianą prawdę. Tej nocy Franciszek czuwał. Przeżył na nowo każdą chwilę swojego pontyfikatu i w jego sercu zrodziła się pewność. Służył Kościołowi, ale teraz powinien służyć żywemu Jezusowi w ciele zapomnianych. Zarządził napisanie prywatnego listu. To nie była encyklika ani wiadomość dla mas. To było wyznanie, dziedzictwo, które miało być otwarte dopiero po jego śmierci. W tym liście napisał: Jezus nie przyszedł, byśmy go czcili ze strachem, przyszedł, byśmy szli za nim z miłością. Przyozdobiliśmy jego krzyż złotem i zapomnieliśmy o prawdziwym bólu, który wycierpiał. Każde słowo było otwartą raną, cichym apelem, by wiara nie stała się rytuałem, lecz odrodzeniem. Ale nie wszystko w Watykanie zostało przyjęte z akceptacją. Niektórzy uznali jego słowa za niebezpieczne. Oszczędza obraz Mesjasza, mówili. Franciszek jednak wiedział, co widział i co czuł, i nie mógł milczeć. Podczas intymnej mszy, bez kamer ani fleszy, podzielił się refleksją, która wstrząsnęła obecnymi. Co by się stało, gdyby Jezus wrócił dziś i go nie rozpoznaliśmy? Bo nadal czekamy na króla, ale nie na brata.
Kaplica pogrążyła się w ciszy, jakby czas się zatrzymał. Niektórzy płakali, inni drżeli, a jeszcze inni po prostu nie rozumieli. Ale coś się zmieniło. Papież nie głosił z tronu, lecz z rany, siał ziarno, które miało wykiełkować dopiero po jego odejściu. Tuż przed tym, jak ciężko zachorował, Franciszek przyjął chłopca chorego na białaczkę. To miała być krótka, protokolarna wizyta, ale spotkanie trwało ponad godzinę. Chłopiec zapytał, czy serce Jezusa boli tak jak moje? A papież ze szklącymi się oczami odpowiedział, twoje i jego biją razem. Po tym wydarzeniu papież już nie był taki sam. Jego homilie stały się bardziej powolne, bardziej osobiste. Nie szukał już oklasków, lecz dusz. I wtedy nastała cisza, stopniowe wycofanie, przygotowanie na nieuniknione. Ale w tych ostatnich dniach przed odejściem przekazał swojemu osobistemu sekretarzowi zapieczętowany dokument, ostatnie objawienie. To powinno być ujawnione, kiedy mnie już tu nie będzie. Jezus wciąż będzie chciał mówić. Franciszek napisał o nocy, w której śnił o Golgocie, ale nie takiej jak w Ewangeliach, lecz w innym czasie, jakby ukrzyżowanie miało miejsce dzisiaj. Widziałem Jezusa ukrzyżowanego w środku miasta, ale nikt nie patrzył. Wszyscy byli zbyt zajęci. Przechodzili w pośpiechu, patrząc w telefon. I wtedy napisał coś niepokojącego. Jezus spojrzał na mnie z krzyża i powiedział: nie zapomnieli mnie z ignorancji, zastąpili mnie rozrywką. Cisza w pokoju była całkowita. To był sen czy ostrzeżenie? Bo jeśli Jezus jest wśród nas, czy jesteśmy gotowi spojrzeć na Niego na nowo, świeżymi oczami? Dokument mówił także o sekretnej modlitwie, takiej, którą papież odmawiał każdej nocy w samotności. Nie była oficjalna, nie znajdowała się w żadnym mszale. Była to szczera rozmowa z Jezusem, którego poznał w swoich wizjach. Brzmiała tak: Panie, gdybyś dziś powrócił w ciele i krwi, czy zostałbyś rozpoznany, czy znów ukrzyżowany? To była modlitwa, która paliła, która konfrontowała, która nie szukała pocieszenia, lecz prawdy. Franciszek rozumiał coś, czego niewielu liderów odważa się przyznać, że Jezus nie potrzebuje obrońców, ale świadków, a On w swojej słabości, w swojej chorobie, w swojej ludzkiej naturze stał się takim nie przez władzę, ale przez miłość. I jego ostatnia wola była jasna. Nie wspominajcie mnie jako papieża. Wspomnijcie człowieka, który mówił do mnie przez łzy. Jezus jest bliżej niż sądzimy, ale już nie przemawia grzmotami, przemawia szeptem. I dodał, słuchajcie go, zanim hałas świata uczyni nas na zawsze głuchymi.
Od tego czasu teolodzy, kapłani i wierni dyskutowali o treści tego listu. Objawienie, urojenie człowieka w ostatnich dniach, ale dla tych, którzy go znali, był to moment, w którym papież przestał być postacią, a stał się lustrem, ponieważ jego objawienie nie dotyczyło końca świata, ale początku serca. Dziś ten list przechowywany jest w prywatnym sejfie, ale niektóre fragmenty zostały cicho przekazane w kręgach, które nie szukają skandalu, lecz przemiany. I może to, co papież ujawnił, nie było sekretem zarezerwowanym dla niego, ale prawdą, która zawsze tam była, czekając, aż ją usłyszymy. Dziś, bardziej niż kiedykolwiek, jego słowa rozbrzmiewają: nie czcijcie mojego wizerunku, towarzyszcie mojemu krzyżowi. To jest istota wszystkiego, co objawił, że chrześcijaństwo nie jest religią posągów, lecz serc bijących w unisonie z Mistrzem. Jezus nie jest daleko, jest blisko, w oddechu zmęczonego, w spojrzeniu zrozpaczonego, w twojej własnej duszy, gdy wołasz bez słów. Papież zrozumiał to na końcu i dlatego nie bał się odejść, bo tak naprawdę nie odchodził. Wracał do tego, który nigdy go nie opuścił. A ty jesteś gotów również wrócić? Może nie zapamiętasz każdego słowa z tego filmu, ale jeśli coś ma się wyryć w twoim sercu, niech będzie to: Jezus nie czeka na ciebie w zimnych ołtarzach. On szuka cię w twoich najciemniejszych nocach i jeśli usłyszysz go duszą, On przemówi. To, co papież Franciszek objawił, nie było proroctwem na przyszłość, lecz objawieniem na teraźniejszość, dla ciebie tu i teraz. A jeśli poczułeś, że coś poruszyło się w tobie, nie ignoruj tego. Podziel się tą historią nie dla mnie, ale dla tego, który nadal woła cię po imieniu. Zasubskrybuj, skomentuj i ponad wszystko słuchaj, bo Jezus wciąż ma wiele do powiedzenia.